Witam, witam wszystkich krewetkomaniaków. Kuba Jankowski z kanału Aquapasja. Dziś krótki filmik na temat tego, co dzieje się w mojej piętnastce, co dzieje się w moim krewetkarium piętnastolitrowym, w którym mam krewetki Blue Bolt, mikroraczki, no i kilka, jak widać na załączonym obrazku, kilka drobnotek nadobnych. Jak widzicie, dzieje się całkiem fajnie, ponieważ krewetkarium pozbyło się plagi glonów, jaka towarzyszyła mu jeszcze z dobry miesiąc temu. Roślinki w nim rosną bardzo, bardzo powoli, ale rosną. Nie liczę rogatka, ponieważ ten rośnie szybko. A pozostała część flory bardzo powoli, ale przyrosty są tutaj widoczne, szczególnie na Anubiasie, tym Nana Petit i tym Anubiasie o białych liściach. W końcu doczekałem się nowego listka. Tutaj możemy zrobić zbliżenie. O, tutaj mamy nowy, mały listek. Roślinka wygląda całkiem zdrowo, całkiem ładnie się trzyma. Tutaj mamy jedną z dwóch krewetek Amano, jakie jeszcze zachowały mi się z mojego baniaka trzydziestolitrowego. Bardzo ładnie ją teraz tutaj widać. I cóż my w tym krewetkarium jeszcze mamy? Tutaj mamy mech Flamos, który swego czasu był bardzo, bardzo zagloniony, ale tego glona udało mi się pozbyć. No i mech wygląda całkiem przyzwoicie. O rogatku wspomnę na końcu. Tutaj Anubias Nana Petit. Też na jednej i drugiej sadzonce widać nowe listki. Pojawiają się one bardzo, bardzo yy, rzadko, rosną powoli, ale, ale są. Roślinka jest zdrowa i pozbawiona glonów, a to najważniejsze. Tutaj paproć, która powoli rośnie, mikrozorium, też nie widzimy tutaj strat. Nowe listki są i powoli pną się ku górze. Cóż jeszcze, jeżeli chodzi o rośliny, to chyba wszystko. Tutaj mamy rogatka, którego nie będzie tyczyło się hasło powoli. On rośnie bardzo, bardzo szybko. Bardzo szybko się rozrasta. Jest u mnie już no chyba niecały miesiąc. Niedługo będzie miesiąc, jak go mam. Rozrósł się tutaj niemiłosiernie. Jakoś nie mam serca go przycinać. Jest taki, jaki jest. Daje fajny cień temu całemu krewetkarium. Mogą się w nim schować krewetki i, i wygląda to, to całkiem fajnie. Tutaj małe zbliżenie na krewetkę Blue Bolt. Takich piękności mam w swoim baniaczku osiem. Mają się one całkiem, całkiem przyzwoicie. Czekam w końcu, aż jakaś samiczka zajajczy, ale, no ale jeszcze czekam. Do tego, jak widać, jeszcze trochę trzeba wytrwać, trochę trzeba jeszcze poczekać, aż będzie można o jakichś młodych w przyszłości mówić. Tutaj drobnutki nadobne, w przewadze samiczek. Świetnie razem pływają. Tutaj starsze osobniki w dobrej kondycji, takie wypasione. Jest jeszcze kilka takich naprawdę maluszków, które kryją się w tym gąszczu, yy, gąszczu rogatka. Tutaj kolejny bluebolcik nam się pojawił. Może małe zbliżenie na to, jak skrupulatnie i dzielnie ta kreweteczka tutaj pracuje, pożywiając się i jednocześnie czyszcząc roślinkę z klonów, które na niej są w znikomej ilości, bo znikomej, ale na pewno tam coś się, coś tam zostanie. Tutaj krewetka szpera sobie w podłożu. O, takie zbliżenie na nią. I cóż, poszukamy może tutaj w tym moim gąszczu mikroraczków. Nie wiem, czy jakiś się znajdzie, bo żadnego tutaj nie widzę jak na złość. No nie, mikroraczków nie mamy. To może małe zbliżenie na drobnotki. O, jakoś się może wyostrzyć uda. Dwie dorodne samiczki. Jakiś czas temu dałem kilka filmików prezentujących moje mikroraczki i była seria pytań od y, obserwujących y, kolegów i koleżanek krewetkarzy, jak te mikroraczki żyją z rybkami i z krewetkami. Więc raz jeszcze to powiem. Mam tych mikroraczków trzy, krewetek mam osiem, nie liczę tutaj Tych dwóch krewetek Amano. A rybek, rybek nawet nie wiem ile mam, no jest ich tutaj kilka. I jak wygląda życie raczków z krewetkami przede wszystkim? Zdarza się, że jakiś raczek krewetkę podgoni, ale w większości przypadków i raczki, i krewetki potrafią razem w spokoju żerować i nikt tutaj nikomu nie przeszkadza. Raczki między sobą też się trochę ponaparzają, ale zauważyłem, że one w tym zbiorniku porobiły sobie takie swoje kryjówki. Tu widzimy, kochani, moje drobnotki nadobne w trakcie żerowania. Podsypałem troszkę karmy dla krewetek i dla raczków, a drobnotki ją nie gardzą, wsuwają bardzo dzielnie. Ten duży kawałek im się do pyszczka nie mieści, ale one sobie radzą, uskubując tam jakieś mniejsze cząstki karmy dla siebie, no i, i się nią, jak widzicie, zadowalają. Wyglądają bardzo ładnie, bardzo grube, dorodne samiczki. Tutaj może mi się uda złapać tego maluszka. O, tu jest taka mniejsza sztuka. O, taki maluszek. Tutaj krewetka Amano i tutaj jest... O, widzieliście? Raczka w akcji. Podskoczył tutaj do krewetki Amano, przegonił ją i teraz... I teraz akcja, jedzenie. O, to jest to, co chciałem uchwycić. Mikroraczek podczas dożywiania się. Tutaj krewetka Blue Bolt, jedna z wyrośniętych. Też idzie coś przekąsić. Pokarmu dałem nie za dużo, ponieważ jak widzicie, wala się teraz on po podłożu. Nie mam tutaj takiej miseczki. Staram się, żeby kora cynamonu za miseczkę służyła, ale to nie jest najlepszy pomysł i najlepsze wyjście. Zobaczcie, jeden z raczków już się dożywia. Śmigają koło niego drobnotki, których przybywa. No i jak jeszcze ich przybędzie i one podrosną, to na pewno zacznę już je puszczać w świat.
Moim zdaniem te krewetkarium wygląda bardzo, bardzo przyzwoicie. Tutaj nie mam zamiaru się chwalić, ponieważ wiadomo, to nie jest idealny zbiornik. Mieszkańcy może też nie są idealnie dobrani, ale, ale jest moim zdaniem, jeżeli chodzi o taki wizualny efekt, jest, jest naprawdę świetnie. Nic tutaj więcej nie oczekuję oprócz tego, aby to wszystko rosło, aby to wszystko wyglądało tak, jak wygląda, żeby nie było gorzej, no i żeby i krewetki, i rybki, i raczki zdrowo rosły, no i, no i może się mnożyły. Na razie tutaj mnożą się tylko rybki, krewetki jakoś nie chcą, trzeba na to jeszcze najwidoczniej poczekać. Mnożą się oprócz rybek oczywiście ślimaki, które są w podłożu i też robią taką swoją cichą, ślimaczą robotę. O, fajne ujęcie. Blue Bolt, raczek i rybki. Świetna sprawa. I ten bałagan, który zrobiły. Bardzo, bardzo fajnie się to obserwuje, mimo że to jest tylko piętnaście litrów, ale obserwowanie tego małego ekosystemu jest czymś dla mnie no, wspaniałym, niesamowitym. Bardzo lubię odstresowywać się, obserwując te, te krewetkarium i jego mieszkańców przede wszystkim. Tutaj szybko odejdziemy od tej zgrai i małe zbliżenie na ślimaka. Jeden z moich ulubionych ślimaków, znaczy mój ulubiony ślimak, zatoczek różowy. Tutaj może zauważyliście, ruszyło się podłoże. O, rusza się. O, i z tego podłoża wyłoni się za chwilę świderek. Zrobimy zbliżenie. Trudno tutaj o ostrość. No dobra, nie będziemy czekać. W każdym razie pod podłożem jest świderek. Możecie mi na słowo wierzyć. I co? No, żerowanko najlepsze. Raczek je. Drobnotki jedzą. Blue bolty się przemieszczają. Może tu jeszcze jakiegoś wychwycimy. Wychwycimy czy nie wychwycimy? Jest tam jakiś. Kochani, takie krewetkarium, świetna sprawa. Obserwowanie tych małych stworzonek, sprawa jeszcze lepsza. Każdemu polecam. Życzę miłego weekendu, wszystkiego dobrego. Hej!